Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj wydaje mi się, że dosyć ciekawy film, bo dzisiaj popytamy się czatu GPT o kilka fajnych rzeczy. Tutaj mam w notatniku zapisane, o co się będziemy pytać. Kilka tych pytań na pewno padło na moich shortach czy gdzieś tam, ale dzisiaj sobie też je obgadamy tak bardziej konkretnie. Wpiszemy, zobaczymy, co tam czat odpisze, czy coś się zmieni. Wydaje mi się, że dosyć ciekawy film, głównie inwestycje, ale nie tylko, więc zobaczymy. Ciekawi mnie też w sumie odpowiedź, jak wiecie, jaka tutaj będzie, ale na szybkim jeszcze wstępie. SkinsMonkey, strona do wymiany swoich skinów, jeżeli chcesz widzowie wymienić swoje skiny, to link dostanę oczywiście w opisie. Darmowe $5 wraz z kodem ELZARD przy wymianie tego przy wpłacie tutaj z moim kodzikiem dostaniecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe 350. Przy doładowaniu $100 darmowe 35. Przy doładowaniu $1000 darmowe 350 i do tego strona nie wlicza cen naklejek, przedstawimy mnóstwo przepięknych craftów, troszkę tu tego jest, więc co, linka w opisie, jeżeli ktoś jest zainteresowany sobie coś wysnajpieniem i sprzedaniem drożej lub po prostu lubi krawciki, to co, ja was tutaj zostawiam, a my przechodzimy już tutaj do naszych pytań. Mam je w notatniku oczywiście, jak tutaj nieprzygotowany użytkownik, jak najbardziej byście widzieli, co tutaj zadamy pytania, ale jesteśmy tego ciekawi, tak? Z komentarzem, najlepsza inwestycja, dobra, pyk i można napisać tak, jaka? Jaka jest najlepsza inwestycja w CS2? No pewnie nie napiszę nam konkretnie. Okej, klasyczna tutaj gadeczka. Inwestowanie w skórki. Aha. Skórki, które są bardzo popularne, mogą znacznie zyskać na wartości. To kilka kluczowych produktów. A czemu nie wymienił? Czy ja już coś zjebałem? Czy bo ja to kliknąłem? To robię, się nie znam, przepraszam was. Kontynuuj. Powie nam. O, dobra. Skórki. Wysokiej jakości, okej. No tutaj wymieniam po prostu rzadkie skórki, tak? Czy są to najlepsze inwestycje? Są to często rzeczy, które fajnie rosną, ale procentowo nie są to najlepsze inwestycje. Wydarzenia i skrzynki, nowe skrzynki to są prowadzone podczas aktualizacji lub wydarzeń, okej, to jest nawet spoko, że to daje. Trendy rynkowe, śledzenie trendów, zmiana na rynku, z której korzystają z platform takich jak Steam Market, okej, nie wiem, co to ma. A inwestowanie w naklejki, kapsuły, okej. Dobra, dobra, czekajcie, on tutaj spekulacje, okej, inwestowanie w profesjonalne drużyny i turnieje, a masz jakąś konkretną, najlepszą od siebie inwestycję, która może wypalić? Muszę o to coś takiego zapytać. Pewnie mnie wyzywacie w ogóle, jak ja tutaj piszę, ale wydaje mi się, że to ciekawe. No dobra, ale ja wiem. Inwestowanie w skórki i naklejki z majorów 2023. Dlaczego skórki i naklejki? No te majory 2K23 to powiem ci, że są takie...
No ja bym tu się z nim nie zgodził, że to jest jakaś super najlepsza inwestycja, ale tutaj Antwerpik nie jest najgorszy. Wraca tutaj z Sztokholm też był 2003, to już nie był, nie, to chyba nie był, nie? Czy to był? Nie, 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 to już nie był, Antwerp był. Nie jest to najgorsze, nie? Ale okej, odpowiedź jak na chat GPT tutaj oczywiście nie wymagajmy, że on będzie wszystko wiedział, więc to nie jest jakaś zła odpowiedź. Dobra, teraz lecimy mapa. Dobra, jeszcze trzeba wpisać jaka, mogę sobie całe pytanie zapisać, jaka jest najlepsza mapa w CS2. O Jezu, tutaj pewnie będzie na przykład z różnych czynników, bla, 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 ale... Aha, Dust 2, okej, myślałem, że nie wymieni. Dust 2, dlaczego Dust 2? Ikoniczność, Dust 2 jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych map w całej serii Counter-Strike, jest prosty. Okej, aha. Mhm. Ale która jest top 1? Pyk, skończ. Okej, czyli tutaj jakby on nam będzie pisał, że Dust 2 jest uznawany za najlepszą mapę. Może przez community rosyjskie pewnie tak jest, no nie? No wiem, na Dusta 2 jest dużo hejtu, więc wiecie, jak jest to z Dustem 2. Dust 2 jest taką, no, niezbyt często też lubianą mapą. Ja tak średnio za nią przepadam, ale okej, no. Nie zgadzam się z tym, ale spoko. Kto jest najlepszym graczem w CS2? Oczywiście w CS2 chodzi o pro playerów, to tylko w CS2, a nie ogólnie. No, statystyki, osiągnięcia, wiadomka, wiadomka. No nie, zgadzam się, żeby Simple był uważany najlepszym graczem w CS2. O, czekajcie. Czy na pewno uważasz Simple za najlepszego gracza? Muszę dopytać go o to. Bo aż jestem... Może... Okej, no dobra, teraz wymieniam mi kilku dobrych, ale to mnie ciekawi. No dobra, no klasyczna gadka. Czyli wybrał tak naprawdę tutaj nam Simpla. No, według mnie nie. Według mnie nie. Na CS2 są lepsi gracze. Niestety Simple to już nie jest jego czas. I według mnie znalazłoby się kilku lepszych. Czy warto inwestować aktualnie na rynku Steam, czy lepiej się wstrzymać? To jest ciekawe pytanie, wątpię, że mi na nie odpowie, ale sprawdźmy, po co tutaj też jesteśmy, tak? Okej. Jeżeli zalecenia, przeprowadź badania, ok, ustal budżet, monitoruj zmiany, rozważ alternatywy, podsumuj o inwestowaniu na ryzyku, ok, analizy, a myślisz, czekajcie, zobaczymy, co go dopytać, może czasami odpisuję, czy teraz jest dobry moment, czy nie? O, ciekawe, ciekawe, co mi odpisze.
<laughs> Trendy. Dobra, a spytam tak. Według ciebie teraz warto? Dobra, coś takiego. Będę go męczyć, będę... On będzie taką gadkę dawać, ale czekajcie. Może odpowie, może odpowie. Aha, no nie, nie dostaniemy tej odpowiedzi. <laughs> Kłótnia z czatem GPT. To jest coś pięknego. To jest coś pięknego, co na tym <laughs> kanale powinno być częściej. No to tak samo tutaj, to te pytanie, ja coś czuję, widzowie, że tutaj taką samą odpowiedź dostaniemy. Czy w najbliższym czasie pojawią się wzrosty na rynku Steam? Prognozowanie przyszłych wzrostów na rynku Steam, zwłaszcza jeśli chodzi o przedmioty w grach, jest bardzo trudne. Okej. Oto kilka rzeczy, które mogą wpłynąć na wzrost, nowe aktualizacje gier, nowe okazje, popularność gier, zmiany polityki Steam, globalne wydarzenia. Podsumowanie inwestowania na rynku Steam wymaga solidnej analizy. Okej, no tutaj też niczego nie dostaniemy. Niestety nie dostaniemy tej informacji. Jaka jest najgorsza inwestycja w CS2? Zobaczymy, czy tutaj nam odpowie. Najgorsza inwestycja to taka, która niesie ze sobą wysokie ryzyko straty kapitału lub jest mało prawdopodobne, że przyniesie zyski. No, tutaj bym się nie zgodził, że są wysokie ryzyko straty, no bo często coś niesie wysokie ryzyko straty, ale wysokie ryzyko też zarobku, więc się wtedy ryzykuje. Ale mało problem, że przyniesie zyski, to wiadomo, że tak. Przedmioty znikają inwestycje w przedmioty, które są regularnie usuwane z rynku, takie jak skórki, naklejki, które Valve decyduje się wycofać, może być ryzykowne, ponieważ ich wartość może szybko spaść. Mniej popularne przedmioty, to też się tutaj nie zgodzę. Są przedmioty, które nie cieszą się dużym popytem, bo takie przedmioty są często fajnie manipulowane i no nie, nie zgodzę się. Przedmioty z mało znanych turniejów. No i tutaj też potrafią się odwalić jakieś różne rzeczy. Skórki, naklejki z dużą podażą. No to już też bardziej by mi odpowiadało. Przedmioty z kontrowersyjnymi zmianami. Inwestowanie. Okej, no dostaliśmy informację, odpowiedzi od czatu GPT. Czy jestem usatysfakcjonowany? Spodziewałem się takich, ale najbardziej chyba się zdziwiłem najlepszym graczem w CS-ie dwójce, że tu wymienił Simpla, tak szczerze. Bo jak wiecie, Simple no, gra dużo gorzej na CS-ie dwójce niż ogólnie, więc to mnie zdziwiło, że to wymienił. A tak, to no spodziewałem się takich odpowiedzi, mam być szczery. Ale ten Dust dwójka, no okej, też dziwne, ale jednak wsparcie pewnie community lubi Dusta dwójkę, więc tutaj też nie można się przyczepić. Co sądzicie o takim filmie? Jeżeli wam się taki content podoba, zapraszam do subskrybowania kanału. Zaraz zbliżamy się do 4 koła, za co wam serdecznie dziękuję. Kodzik ELzard na SkinsMonkey, zapraszam. Trzymajcie się. Cześć, cześć widzowie.